Witam was, jestem mister HeroFighter, to jest kolejny odcinek Zagubieni w Minecraft. Będzie ze mną...
Creeper dead.
Tak. I co? Idziemy dalej szukać miejsca na domek. Już mamy takie ciekawe miejsce, ale chodź zwiedzimy, co jest tutaj dalej. O, jaka ładna róża, zostawię ją sobie gdzieś.
A kiedyś popatrzę.
Nie no dobra, tą różę będę musiał jakoś...
Popatrzę, żeby
O, mamy takiego, wiesz, taką dziurę w ziemi, do której nie wchodzimy, bo nic nie trzeba. Jakby było gdzieś żelazo z góry, to byśmy mogli.
Wodospad.
No, wodospad, <laughs> wodospad.
I bagna. O, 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 węgiel, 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 węgiel.
Ała, spadłem. Okej, to ty sobie pokop węgiel. Ach, a tu jest wyjście. Nie, jednak nie. No nie. Nie chce mi się jakoś tak szczególnie skakać. Wychodzimy stąd. Dobra, wyszłem stąd i ja tutaj zwiedzę, co jest blisko. O, mam taką górkę. Jajko, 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 jajko. Okej, mam, mam dwa jajka, tak.
Ty, jak na początek to nawet dobrze nam idzie. O, iron.
Okay. O, żelazo. Okej, tutaj są bagna, to już tutaj proponuję nie iść. Tam, tam nie, tego nie.
Bagnów nie lubię, bagnów nie lubię.
No właśnie, ja też nie lubię. Fajnie, że dodali, ale jakoś tak nie lubię. <clears throat> Możemy iść na tą stronę, ale to będzie blisko bagien. Hmm.
Dobra.
Ale mamy taki ładny, prosty teren. Dobra, już nie przesadzaj z tym żelazem i tym, i tym, i tym. To łatwo zawsze zdobyć.
Dobra, mam sześć żelaza.
O, okej, wychodź stąd, tutaj masz gdzieś jakieś schodki. A tamtędy też można wyjść, no tego nie przejdziemy. To dawaj, idziemy tutaj szybko, sprint, sprint do przodu.
O, wodospad.
Uhu, ale ja mam dobijający skin. Taki hippie w hełmie. Uhu.
Hippies.
No nie hippie, rasta.
Rafa.
Rasta. Rasta. Rasta w hełmie, tak, rasta.
A ja w dyni.
A ty w dyni.
Kurde.
Załóż dynię jeszcze hełm do tego. Dobra. Nie, tu, tutaj bagna już to wszystko otaczają.
Lag.
Tak.
Ja cię znikły i laga.
Dobra, ja, ja tutaj jestem do przodu. Ale wracamy się, bo tu jest za dużo bagien, nie, nie będziemy kombinować. Poczekaj, biegnę do siebie.
Trzcina. Trzcina.
<clears throat> No, trzciny możesz troszkę wziąć, ale ja jedno. Okej, wracamy się tam, pamiętasz. Do tej wioski i tam będzie góra. Tak. Nie, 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 nie idź tam, nie, nie tu. Chodź tu, dobrze. Idziemy. Sprintujesz, wierzę w ciebie.
Fajny wodospad.
U. Nie, idziemy do tamtych gór. <clears throat> O, jak ty się znęcasz nad tymi świnkami.
Ej, ty, jak na, jak na początek.
Biegnij dalej, bieg, bieg.
Jak na początek to dobrze nam idzie.
No zawaliście idzie. Teraz jeszcze tylko diamenty, wiesz, i będzie koniec gry. Sprint! Uuu. Zawody, kto pierwszy dobiegnie do tamtej góry? Uuu.
Ty jesteś gdzieś za mną? Nie, nie widzę siebie. Gdzie ty jesteś? A ty jesteś tu. A ty wiesz, gdzie trzeba biec, no nie? Najpierw chodź może trochę po śnieg. Czekaj.
O nie, tylko nie śnieg.
O, czanki mi się nie ładują. Mogę zobaczyć jak tego, jak wygląda troszkę pod ziemią. To ty pozbieraj troszkę śniegu, a ja zobaczę, co my tutaj mamy. Nawet zobaczę, jak to tutaj u nas wygląda. Żeby tylko nie wpaść.
O lol, ja tu nie przejdę.
Dlaczego?
Nie załadowało. Ej, może diaksy zobaczę?
No wiem, u, u mnie się też nie załadowało.
O, widzę.
Ja widzę kanion.
Widzę diaksy. Nie widzę diaksy.
No jak też widzę, ale mi chodzi o kanion. Rozwal taki, nie wiem, jedno drewienko, takie coś. Drewno. Ja mam troszkę...
Nie no, będzie trzeba zadbać, zadbać o domek.
Robimy to. No. Mi chodzi tylko, żeby było takie jedno drewienko. O, kolejne czanki. I co my tu mamy? Mamy kolejne kaniony. Dużo cave'ów i tam coś się świeci.
Ty, ja tu nie przejdę.
Ale możemy już wracać. O, jaka ładna góra. Wiem, że jak relognę, to to wszystko zniknie, ale spoko. To chodź, idziemy. Dobra, zostaw to już drewno. Wiesz...
Czekaj, bo ja muszę się lognąć, bo tu nie przejdę.
A.
Ale tu widzę ten, że jest pusto i wpadłem. To się robi.
Hmm, a co my tutaj mamy? Całkiem eleganckie, jak ja muszę powiedzieć. O, jaki skin. Dobra, chodź za mną. Sprint. Uhu. Kolejne czanki. Tak. Dobra.
No lol, widzę, widzę cię, że chodzisz głową do tyłu.
Bo chodzę głową do tyłu. Akurat się odwróciłem do siebie. O, patrz jaką mamy ładną górę. Ho! Ej, mamy dolinę! Fajnie. Popatrz tu. Widzisz?
Gdzie, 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 gdzie? O, fajnie.
Ty, i co my tutaj...
Ale fajne skały.
Ej, możemy zrobić tu dom w skale. Patrz. Będzie tak centralnie na środku.
Dobra.
Masz drewno, to zrobimy takie schody.
Ty, ale mam drewno.
Ale nie.
Ty, zarąbisty teren. Tu woda.
No wiem. Na, na razie tak dirtem choć wejdziemy. Masz dirta, no nie? I tak koło mnie tutaj wejdź.
Ej, coś mi tu nie pasuje. To jest... E, jaki żal.
Co takiego?
Lol. No, patrz, chodź tu.
Aj, aj. Czekaj, muszę to rozwalić. Wiesz, dbam o teren.
Patrz. Bo...
Sam to zro... Ty to zrobiłeś?
No, w, w części nie, ale tu, było, tu była ta, ta na dole kratka była dotąd i tu było... Czekaj, zaraz ci pokażę.
O, tutaj też jest jakaś taka... What the fuck?
Gdzie ci? Hero Herobrine tu był.
Tak, tak.
No, Hero, Herobrine tu był.
Nie, to ta świnia, dzikie świnie, wiesz. Uhu. Dobra, wchodzimy tutaj. Robimy tutaj coś. Weź ty popatrz na mnie, gdzie jest środek. Powiedz mi, gdzie jest środek. Tutaj mam kopać? Gdzie, gdzie powinniśmy mieć taki ten, żeby krawędzie chatki? Odkąd dokąd? Wyżej, niżej na razie?
Tak, będzie dobrze.
Okej, i poczekaj chwilkę. Dokąd krawędzie? Muszę to kopać. Gdzieś tak dotąd? Czekaj, już.
Dotąd, no, dotąd, bo tam już jest dirt.
O tu, o, tak? Tak o. I tutaj też, żeby symetrycznie. Mów dokąd? Tu? Je, jeszcze dalej?
Tak, dotąd.
Ale to można powiększyć, to wiesz. Nie tylko tak granicę dirtu.
Powiększyć no.
Okej, to wchodź tutaj i na razie rozkopiemy. Zostawię tutaj.
Później się zrobi schodki.
No ja mam takie epicki pomysł na schodki, takie troszeczkę kręcone. Kiedyś to robiłem i mi to bardzo ładnie wychodziło. No to pomóż mi tutaj kopać. To jest trzeci odcinek już, tak? Ej.
Tak.
O, to, to na trzeci odcinek, jak już zaczynamy robić dom, całkiem fajnie. No i poczekaj, roże...
No, a, a jak na drugi odcinek już spawnera?
No, elegancko.
To nawet nieźle.
Nie no, spawnera można i w pierwszym znaleźć. No, często są to już... To już nie od nas zależy, kiedy będą spawnery. Dobra, a ty kop tak do przodu, ja będę w górę kopać o jeden. Zostawimy tutaj.
To ja już sobie tu postawię piecyk, od razu mi postawię.
No i już jest jak w domu. Już nawet odcinek się kończy, jak, jak ładnie wszystko wyszło. Te, teraz tylko zobaczyć, żeby głos się nagrał. To się nie może udać. Mm. Mamy tutaj taką górę od nas gór, wysoko bardzo. Moglibyśmy na niej coś zrobić. Albo w niej.
Wieżę.
Nie, ja myślę takie coś... Pomnik, jakąś wieżę, nie wiem.
Creepera.
Pomnik, świątynia, e, wieża.
O, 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 dobry pomysł.
Ale świątynia nie, czekaj, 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 świątynia. O, nie, bo nie no, w sumie świątynię zrobimy, ja, bo ja lubię robić świątynię. Mam takie inne pomysły też. Można tam zrobić mob trapa wielkiego, takie te.
O, no, też.
Tylko że na pewno jak coś takiego zrobimy, to zaraz nas porównają do innych tam let's playerów, wiesz. To nie ma łatwo.
No tak, no niestety.
No ale takie ludzie, trudno.
Sła, sława kosztuje.
No a jaka sława, człowieku, oni właśnie będą mówić, że my kopiujemy.
No ale zrobiłem, ale...
Nie, ja mam nadzieję, że nasi widzowie będą tacy happy, tak, wiesz. Dawaj, zrobimy tutaj jeden klocek jeszcze w dół.
W każdym razie to robimy po swojemu, nie?
No robimy po swojemu, nie ma takiego.
Jakbyśmy kopi- kopiowali to.
Ja kiedyś oglądałem takie let's playe. Nie ukrywam, oglądałem J J Jokera, to było... To, to jeden z pierwszych let's playerów, no to...
No, ale według mnie ta seria jest
Grałem od, grałem od Alfy, to jak się wpisze Minecraft tego, to prawie się od razu jego znajduje. No to tak i tak, prawie każdego znalazł. No już się robi ciemno. O, tak.
Piasek mi się przydał.
Piasek? A, okno.
A mam, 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 dobra, mam czterdzieści dziewięć.
Piasku? O, czekaj.
No.
Ja mam czterdzieści pięć. O, i nawet...
Znaczy, jak przepalę, no i tu takie okna byśmy zrobili i tu takie fajne wejście.
Cie, cienkie czy grube okna?
Cienkie, bo grube to są, to trochę strata.
No właśnie, u nas trochę mało piasku jest. To trzeba będzie poszerzyć, bo to takie bardzo głębokie jest.
I kwadrat.
No, no wiem, to jest taki prostokąt, ale to powinno być szersze niż głębsze, a my mamy odwrotnie. Dobra, e, rób, robimy szybko okna. Masz drewno, to ja zrobię jeszcze schody w tym odcinku.
No ja mam węgiel.
No to wyrzuć mi na razie drewno.
Drewno? Drewno chcesz, to trzymaj.
Ja tutaj zrobię schodki z tego.
Trzymaj, tu masz. Tu masz, trzymaj drewno. O, ja, ja zrobię nam farmę później.
No.
Ale to później.
Ale to później. Zaraz można to tak mieszać? No można, fajnie.
Nie można. No, mieszać można, ale nie można stakować jako ten sam.
Kurde, no właśnie.
To jest trochę głupie. O, chlebek nam jeszcze.
O, tak. Chyba za dużo tego na schody zużyłem, ale trudno. Będzie trzeba jeszcze jakieś takie płotki zrobić do mojego pomysłu, ale to... Dobra, jasno, szybko zejdę. Chociaż w sumie... Nie śmieję zjeść?
Ja zjecie.
Masz jeszcze... Nie, o tutaj mam deski. Dobrze, ładnie, elegancko. Gdzie będzie środek chaty? Tu jest środek chaty?
Tu, tu, no tu.
Gdzie? Centralnie. Ale tak podwójny, żeby były podwójne drzwi. Tu o? I w którą stronę? Bardziej w tą, no nie?
Trzy, trzy, no to w to.
Dobra. I zrobimy... O, będzie jeszcze tak bardzo tam przesuniemy, bo ma być długo, no nie? I o, tutaj jest środek. Spoko? Dobra.
Może być. To pasuje.
Bo będzie trzeba to trochę przesunąć, bo takie to małe to nie będzie raczej. No i fajnie. Mamy już trochę okien?
My mam już.
A już to nawet żelazo jest.
Mam, mam już tego, tych szyb.
Ja się nie zdziwię, jak do nas tutaj Enderman wbije. Proponuję postawić łóżko.
trzydzieści dwa masz, a ja się zajmę schodem.
Ja sobie zrobię jakąś lampkę nocną, poczekaj. O, ja wiem, co ja zrobię.
Nie, nie, ja to robię.
Masz węgiel jeden? Daj mi jeden węgiel.
Idź, ja to robię.
Daj mi jeden węgiel. Nie, ja chcę mieć... No właśnie!
O! Nie, lepiej byłoby, żeby to tak od razu na ziemię postawić chyba. Poczekaj, wezmę to naprawię, dobra?
Dobra.
To chyba łat...
Już mamy trzydzieści dwa, trzydzieści dwie szyby.
chyba będzie tak ładniej, wydaje mi się.
O,
O, hops, hops. O! Nie, no fajnie wygląda, dobra. Płotek postawimy tu. Nie, nie wiem po co to zrobiłem, ale... Dobra. To do zobaczenia, do następnego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, cześć.